Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się skłania, najzdrowszy sklep taoria kropka p l. Kilka takich zdań, podpowiedzi, gdzie udaje się wykorzystać tak wspaniałe rzeczy, jak na przykład pokrzywa mielona susz, czy pokrzywa korzeń mielony, które się dodaje do jogurtu na przykład, gdzieś tam to tak troszkę dla tych leniwych, którzy chcą z tego skorzystać, a to ma ciągle określone wspaniałe wartości. Czy oczywiście młody jęczmień, na którego temat też nagrałem określony materiał, ale również maca czy maka, różnie jest to nazywane. Przewspaniała babka jajowata, guarana, żeby się doładować energetycznie, prawda, aż diabelski pazur, czyli jakieś stany zapalne ewentualne wesprzeć, żeby pozbywać się. I tutaj oczywiście ashwagandha, czyli znakomity, znakomity adaptogen, ale również tutaj i leuzea też mielona, ale nie tylko, bo i żywokost mielony, i piołun mielony również. To są rzeczy takie, które świetnie się wykorzystuje właśnie do różnych takich historii zdrowotnościowych, włącznie z rokitnikiem, a nawet perz właściwy również można sobie z jogurtem czy dodać gdzieś tam, powiedzmy sobie, tutaj ponownie rokitnik, liść mielony z kolei, tutaj, no już mówiłem przed chwileczką. Zatem no jest, jest tego dużo wspaniałej, można skorzystać, wesprzeć tą swoją zdrowotność. Czy kozieradka wspaniała, przecież no rewelacyjna historia. Czy mielona nać pietruszki z jarmużem, no i pokrzywa ponownie korzeń mielony akurat tutaj. Czy sam jarmuż, również mielony, wspaniały. No i również muszę wspomnieć absolutnie o buraku mielonym, susz warzywny. Zdecydowanie nie lekceważ potęgi natury i wiesz, że natura dała nam wszystko, abyśmy zdrowi byli. Życząc pięknego, cudownego dnia, przypominam najzdrowszy sklep taoria kropka p l, Trzcianka Orzeszkowej, Wronki, Plac Wolności, a Medycyna Zdrowia biogabinet kropka e u i my, mistrzowie bioenergoterapii, czyli doktor kreska zdrowie kropka p l. Tutaj troszkę jeszcze o yerbie, ale to pewnie kolejne nagranie zrobimy. Baw się dobrze, do miłego.